Dobra, sorry ludziska, ale nagranie mi się chwilę.
Powiedzieć ci ten początek kodu? Z czym ci się kojarzą litery CS?
Counter Strike.
No właśnie. I to jest mój początek kodu.
Dobra, sorry ludziska, ale nagranie mi się wyłączyło na chwilę. Więc jesteśmy po małej, malusieńkiej przerwie.
Ta, malusieńkie. Nie no, serio malusieńka.
No.
Ile to? Pół sekundy? Nawet nie.
Dla nich pół sekundy.
A co ty, jak ty, aha. Wyłączyłeś na chwilę i tak, dobiłeś tam trochę.
No, nagranie mi się tylko po prostu wyłączyło.
Mhm.
Dobra, to ja sobie usiądę w wodzie.
Dobra, wysłałem z playa. Zapamiętaj mój wybór. Dobra, nie daję tego, wyślij. Patrzę, będę miał zablokowane konto jak nic. Muszę do tego. Tak właśnie, mam zablokowane konto. Haha.pl.
Żal.pl.
Nie no, dzisiaj jeszcze to wyślę. Aha. Ogarniasz, że płacisz za serwer 5 zł, a koszt SMS-a to 11,7?
Żal.
No złodziejstwo straszne. I to jest craft serwa. Siedzę na nim. Kurde, Dominik, pamiętasz jak bo ja chciałbym nagrać z tobą Ghost Recona.
A no, Kostrykona, no.
Tylko coś mi nie chce wejść, nie chce mi odpalić. Wchodzę w ten, normalnie w konsolę, jak mam już logowanie i e-mail, nie?
No.
Naciskam tam Enter, ładuję się, ładuję i mam error. Tak.
A NFS World?
NFS World nie mam, bo reset robiłem kompa.
A, ja mam.
Jeszcze?
No.
Masakra, to nie. A tak propos, dziwnie się poznaliśmy z tym, z Dominikiem. Mówić czy nie?
No, nie <laughs> wiem.
To było naprawdę głupie.
Jezu, pamiętam.
No, dobra, powiem to. Coś takiego.
Dobra.
Tylko żebyście go nie uznali za idiotę czy coś. Nie.
No.
Coś takiego, to było tylko. My tam grałem w Ghost Recona, on, ja go jeszcze nie znam, tam mówię, on tam mówi Pikachu! Tak chyba 20 razy ja mówię, zamknij się, nie?
<laughs> No.
Potem on znowu Pikachu, Pikachu! A ja mówię oczywiście to zamknij się po angielsku. I on nie ogarnia, jeszcze mi to mówi i ja mówię zamknij się, a on nagle ogar. <laughs> Tak do mnie, a ja takie what, Polak? O co chodzi? Boże, tak i teraz akurat się tak poznaliśmy.
No. No.
A jak się nerwie, to to od razu redstone na miesiąc i ten walnę i...
Dobra, i jeszcze trzy kreseczki. Malusieńkie trzy kreseczki.
Znasz jakie strony do zakładania tego? Serwa?
Nie.
Czekaj, ja poszukam, bo miałem w znajomych takiego kolegę, który miał na tym, nie.
Dobra, dwie kreski. I kończę to nagranie, ludzie. Ale ta pięść po prostu jest ekstra. Dobra, dawać kasy, dawać hajs. Przeskoczyłem przez płot. I pom, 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 i pięść, i dium. Pierwszy level, drugi poziom, i trzeci poziom, i nie żyjesz.
Boże, weź ty się się tam nie wyżywaj. Nie wyżywaj się na komputerze.
Why? Please, why? O. No to mamy małe kłopoty. Dobra, 3, 2, 1, nie żyjesz. O, żyjesz nadal. On nie żyje.
Albo możemy zrobić Hamachi, jeżeli potrafisz.
Ja wiem Hamachi, bo grałem z kolegą na Hamachi. Dobra, padam, padam, sorry ludziska, padam. 28 HP, no padłem.
Jak to się mówiło, żegnaj świecie.
Dobra, padłem. Zostało mi pół kreski, takie oczy, takie malusieńkie pół, przez które oczko można Dobra. Ra, ra, ra.
Dobra.
Markuzja, ra, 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 ra.
Stary.
He?
Weź mi znajdź stronkę z tymi serwerami, nie?
Nie umiem.
Serwerami, a potem ten. Czekaj chwilę, spróbuję zrobić tak, jak ty mówisz, że wejdę na 1.7. Ile? 6 czy 4?
4. 1, 7, 4.
Spoko. I nawet bot mi nie idzie.
Lol.
Bo chciałam sobie zagrać ostatnio to, nie, że niby serwery od kilku tysięcy dni, no może nie tysięcy, nie wiem, 30 dni są zapane. 1.7.4, tak?
No.
1.7.7, 1.7.4. Bo stary, lepiej wytnij ten mój głos teraz, co mówię, i dźwięki siostry, bo to przeszkadza w nagraniu.
Dobra, czekaj. Już jedno wbijam ten 12 level, który, no, dobra. To było na tyle. Komentujcie sobie, subskrybujcie, łapki w górę, no i nara ludziska, pa, cześć.
Na razie!